10 oznak, że pies jest nieszczęśliwy. Jako opiekunowie psów musimy wiedzieć, jak rozpoznać, że nasz pies jest nieszczęśliwy, że jest smutny. Później oczywiście spróbować mu pomóc, ponieważ to nieszczęście nigdy nie bierze się z niczego. Ale dzisiaj materiał o tym, w jaki sposób rozpoznać, że nasz pies jest nieszczęśliwy. Po pierwsze, apatia, czyli zachowanie odbiegające od normy. Pies jest wyobcowany, jest bardzo spokojny, zbyt spokojny. Pies nie ma na nic ochoty, pies zachowuje się bardzo dziwnie i oczywiście jest cały czas apatyczny, taki zniechęcony do wszystkiego. Psu niczego się nie chce, niczego nie chce robić, jest apatyczny. No, tutaj musimy pamiętać, że my mamy też bardzo podobne niekiedy objawy, kiedy jesteśmy nieszczęśliwi. Druga oznaka to brak apetytu. Pies, który jest nieszczęśliwy, z reguły mniej je, wybrzydza, w ogóle niekiedy nie chce jeść, a jeśli już zaczyna jeść, to szybko to jedzenie przerywa. Niektóre psy, ale o wiele rzadziej odwrotnie, jedzą bardzo, bardzo, bardzo dużo i są cały czas, można powiedzieć, głodne, ale z reguły nieszczęśliwy pies to pies, który ma spore problemy z tym apetytem i po prostu nie chce mu się nic jeść. Więc jeśli zaobserwujemy to u naszego psa, to oczywiście powinniśmy zareagować. Jeden, dwa posiłki pies może ominąć, niekiedy tak jest, ale jeśli ten brak apetytu się przedłuża, wtedy musimy zaobserwować, co jest przyczyną takiego zachowania. Następnie mamy bezsenność, albo też wręcz odwrotnie. Podobnie jak w przypadku apetytu jedzenia, niektóre psy będą w ogóle nie mogły spać, inne będą spały cały czas. Właściwie cały dzień, całą noc nie ruszą się i ten okres, kiedy są smutne, kiedy są nieszczęśliwe, psy będą wolały po prostu przespać. A niektóre psy nie będą w stanie zasnąć, będą cierpiały na bezsenność i nie będą po prostu mogły odpoczywać, relaksować się. I to też jest bardzo ważna i zauważalna oznaka w przypadku naszych psów, które z reguły śpią po prostu dosyć dużo, a przynajmniej więcej niż my. Jeśli chodzi o czwartą oznakę, to brak chęci do kontaktu z nami oraz z na przykład innymi psami, z innymi zwierzętami. Takie zachowania aspołeczne. Pies nie ma w ogóle chęci, żeby się z nami pobawić, żeby przebywać w naszym towarzystwie, unika naszego towarzystwa, ale to rozciąga się również na inne zwierzęta. Pies jest zniechęcony, jeśli chodzi o kontakty z innymi zwierzętami, czy to będzie pies, czy to będzie kot, czy też inne zwierzęta, z którymi nasz pies do tej pory się dogadywał, chętnie się z nimi bawił. To taki nieszczęśliwy pies Po prostu nie będzie chciał tego robić. Po prostu będzie chciał, żeby wszyscy dali mu święty spokój. Piąta rzecz to ograniczone zainteresowanie zabawą, spacerami albo wręcz brak zainteresowania tymi rzeczami. Coś, co jest wśród psów rzadko spotykane, na przykład niechęć do spacerów. Unikanie zabawy, nawet kiedy my ją inicjujemy, to też oznaka smutku, takiego poczucia nieszczęścia. Takiego poczucia, że pies odczuwa, że jest nieszczęśliwy. Przecież spacer, zabawa to w przypadku takiego zwykłego zachowania coś dla psa niesamowicie ważnego, coś dla psa bardzo, bardzo potrzebnego i coś, z czego raczej nigdy nie rezygnuje. Następnie mamy unikanie kontaktu, chowanie się, próby unikania naszej obecności, kiedy chcemy się zbliżyć, to ten pies się odsuwa, próbuje szukać jakiegoś schronienia, nie chce przebywać w pomieszczeniu, gdzie są inni ludzie, inne zwierzęta, próbuje się ukrywać. Nie chce po prostu, tak jak powiedziałem w punkcie troszkę wcześniej, takie zachowania aspołeczne, ale tutaj chodzi też o to, że pies się chowa, pies się ukrywa, pies znajduje sobie jakąś kryjówkę albo próbuje taką kryjówkę znaleźć i nie chce, żeby mu ktokolwiek przeszkadzał. Nie chce po prostu, żeby ktokolwiek naruszał jego przestrzeń i jeśli dojdzie do takiej naszej próby na siłę, takiej naszej próby, żeby się do niego zbliżyć, reaguje bardzo negatywnie. A gdy mowa o tych reakcjach negatywnych, to mamy siódmą oznakę, czyli agresywne reakcje, agresywne zachowanie. Niczym nie sprowokowane, agresywne, negatywne odpowiedzi, na przykład kiedy chcemy do niego się zbliżyć, kiedy jakiś na przykład inny pies chce się z nim pobawić, to wtedy pies w sposób nienaturalny dla niego może reagować z taką agresją, z czymś, co do tej pory nie miało miejsca. Musimy pamiętać, że jednak te psy z reguły, jeśli są dobrze wychowane i prowadzone, to te negatywne, agresywne reakcje właściwie się nie zdarzają. A tutaj w przypadku psa, który jest bardzo nieszczęśliwy, to takie reakcje mogą się oczywiście pojawiać. Niestety to jest już bardzo mocna oznaka, że coś jest nie tak. Ósma oznaka to takie bezsensowne kręcenie się, nie wiem jak to określić, takie kręcenie się psa, który nie może znaleźć własnego miejsca, który nie potrafi się położyć, zrelaksować, pobawić, tylko się kręci.
Szuka tego swojego miejsca, próbuje coś z sobą zrobić i nie jest to tylko oznaka, że pies jest znudzony, chociaż to nieszczęście, ten smutek w przypadku psa to bardzo często właśnie efekt też nudy, ale pies tak bezsensownie się kręci. Chodzi w jedną, w drugą stronę, nie może znaleźć sobie miejsca, oczywiście od razu też unikając kontaktu z nami, nie reagując na nasze zaczepki, żeby się pobawić. Pies po prostu się kręci. Przedostatnią, dziewiątą oznaką jest niszczenie, czyli próba odreagowania stresu, próba zrobienia czegoś, żeby sobie z tym stresem poradzić. Psy też mają problemy z radzeniem sobie ze stresem. Wiele osób powie, no dlaczego niszczy? Ponieważ coś spowodowało, że nie ma, może nie wyjścia, tylko po prostu nie wie, jak sobie z tym czymś poradzić. Czy to z nudą, czy to z poczuciem smutku. My niestety też mamy duże problemy z radzeniem sobie z emocjami. Również mamy bardzo duże problemy z niejako rozwiązywaniem tych problemów i odreagowywaniem. A tutaj to niszczenie jest po prostu odreagowywaniem psa, który czuje się nieszczęśliwy. Dziesiąta, ostatnia oznaka to nadmierne wylizywanie sierści. Nadmierne wylizywanie łap i całego ciała. Tutaj podobnie mają koty. Koty, które tym wylizywaniem nie tylko czyszczą swoją sierść, ale wydziela to też u nich pewne hormony, które pomagają im utrzymać taki dobry humor. U psa, kiedy ta nadmierna pielęgnacja, nadmierne wylizywanie się pojawia, to też oznaka, że sobie z sobą poradzić. Nie wiem, czy to dobrze skonstruowałem to skomplikowane zdanie, ale niech już będzie. I po prostu ta nadmierna pielęgnacja jest próbą rozładowania napięcia, próbą poradzenia sobie z tym smutkiem. Więc musimy na to zwrócić uwagę. Ogólnie podsumowując, należy stwierdzić, że jeśli zauważymy tego typu zachowania, musimy zareagować. Musimy pamiętać, że tego typu zachowania są oczywiście oznaką jakichś negatywnych emocji albo czegoś, co się dzieje złego z naszym psem. To nie jest tak, że pies będzie smutny od niechcenia. Oczywiście i psom zdarzają się takie smutniejsze dni, ale kiedy się to przedłuża, kiedy te oznaki się przedłużają, wtedy oczywiście musimy reagować, musimy sprawdzić, dlaczego nasz pies jest nieszczęśliwy, co jest tego powodem i jak sobie z tym poradzić. Żeby, można powiedzieć, przerwać to coś niedobrego jak najwcześniej, żeby po prostu nasz pies mógł zachowywać się w taki sposób, jak trzeba. I pamiętajmy, że te oznaki Ten powód tego smutku, nieszczęścia to mogą być przeróżne rzeczy. No ale tutaj też materiały są na tego typu tematy. Ale w przyszłości też będą. Dziękuję oczywiście za uwagę. Zapraszam na inne materiały. Zapraszam na moje pozostałe kanały. Jeśli możesz, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, oceń, skomentuj, pokaż swoim znajomym, tak żeby jak najwięcej osób docierało do tych materiałów i żebyśmy mogli dalej się rozwijać. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.